Postanowiliśmy na granicy gminy Barwice porwać Mikołaja po to, żeby został dłużej w Barwicach, nie tylko ze strażakami, ale również, żeby nasze dzieci miały tak go tylko i wyłącznie dla siebie. A ten Mikołaj jeszcze tutaj w Barwicach właśnie zostawił e, paczki i rozdaje właśnie teraz w tym momencie w naszej ramce świątecznej. Bardzo świątecznie, bo z okazji trzeciego strażackiego konwoju Mikołaja, który właśnie przyjechał przez Barwice, zorganizowaliśmy e, kiermasz świąteczny. E, Uważamy, że to jest taka dobra pora, kiedy ludzie szukają prezentów, chcą jeszcze takiego wytchnienia przed świętami. I to dzisiaj wszystko było dedykowane dla naszych lokalnych mieszkańców, naszych twórców, naszych rękodzielników, dla koła gospodyń wiejskich. Także wszyscy nasi lokalni mieszkańcy, którzy tylko wyrazili chęć i zgodę, mogli się tutaj przybyć na plac i podzielić się tym, co robią najlepiej i co potrafią najlepiej. Tak, Maja Dąbrowska jest może nie tyle mieszkanką naszej gminy, ale jest tutaj, jest cała jej rodzina i mama stąd się wywodzi. I Maja od trzech lat walczy z potworną chorobą nowotworową. I po raz kolejny tutaj nasi mieszkańcy, a w szczególności w tym roku i dzisiaj tutaj na tym placu przedszkola Happy Land postanowiło wylicytować parę rzeczy. Pierwszy, pierwszą wylicytowaną rzeczą był wianek przygotowany przez pana burmistrza Roberta Zborskiego podczas zajęć w przedszkolu. Poszedł, poszedł <laughs> za bardzo dużą kwotę. Były wylicytowane również choinki, rower, no są jeszcze pewne rzeczy, ale no to, to wszystko w swoim czasie. Także fajna kwota się zebrała i mamy nadzieję, że chociaż ta kropelka w morzu potrzeb Mai będzie potrzebna, przyda się.
Tysiąc, ktoś tu za kurtkę musi zapłacić. Kurtek nie refundujemy. Jesteście wspaniali i świetni. Za to wam dziękuję, za każdy datek. trzysta po raz drugi.
Były rozdawane czujki starszym mieszkańcom, bo przeważnie to do nich jest dedykowane. Ten czas teraz taki zimowy jest bardzo no, niebezpieczny dla mieszkańców, kiedy to się pali w piecach, kiedy, kiedy się tego nie czuje i później można różnie skończyć. Także to jest bardzo dobry pomysł i myślę, że ci mieszkańcy, którzy to dostali, których do rąk to trafiło, będzie, będą zadowoleni i, i, i uratuje to może komuś życie.